Może znalazłbyś czas na jakiś krótki poradnik przedwakacyjny o tym, jak nie wpaść w sidła objadania się na wakacjach. Pozdrawiam, robisz świetną robotę. No więc tak się złożyło, że <laughs> znalazłem czas na to, żeby zrobić taki krótki mini poradnik, jak z mojej perspektywy warto by było podejść do tematu odchudzania i wakacji. Dziękuję w ogóle za ten komentarz, dziękuję za te słowa na końcu. To na pewno uskrzydla, więc jeszcze raz mega, mega dzięki. Wakacje to jest taki czas, w którym weryfikujemy, choć to bardzo brzydko brzmi, ja bardzo nie lubię tego typu skonstruowań, że weryfikujemy swoje dotychczasowe plany dotyczące odchudzania. I wiecie, to weryfikujemy równa się przez cały rok, albo no tam przez prawie cały rok, no z odstępstwami takimi jak Boże Narodzenie, Sylwester, Wielkanoc, można Tłusty Czwartek i tak dalej, no ale przez cały rok się katowałem, katowałem i wreszcie mogę teraz spojrzeć prawdzie w oczy i dowiedzieć się, czy to się opłacało. Większość moich klientów odliczała miesiące, tygodnie, dni do wymarzonego urlopu. Wymarzonego, które graniczyło z przekleństwem, przekleństwem urlopowym, bo na przykład nie zdążyli jednak schudnąć i nie chcieli lecieć na te dotychczas jeszcze wymarzone wakacje. I zmierzam do tego, że często traktujemy te wakacje jako taki krótki odcinek czasu, do którego się odchudzaliśmy. Teraz jest czas na weryfikację i jeśli nam się udało, no to okej, trzymamy się, ale robimy sobie coraz częściej odstępstwa. Albo jak nam się nie udało, no to trudno, pal licho i co? Lecimy na wakacje, all inclusive, no to działamy, bawimy się. W zasadzie to nie potrzebujemy żadnego all inclusive, bo po prostu puszczamy lejce i działamy wreszcie po swojemu, na własnych zasadach. I wracamy z takiego urlopu, z takich wakacji, z takimi trudnymi emocjami, trudnymi myślami, no że cholera, w zasadzie taka odskocznia od tej dobrej zmiany nawyków żywieniowych wcale mi się nie podoba. Ja wcale jakoś nie do końca dobrze się czuję, jedząc byle co, byle jak, jedząc przetworzone rzeczy, no bo widzę wzdęty brzuch, widzę w ogóle większy rozmiar tego brzucha. Jestem zmęczona, zmęczony, gorzej mi się sypia. To nie jest to coś, na czym tak bardzo większości z nas zależy. To nie o to chodzi. No i później wracamy. Od września, zresztą myślę, że branża dietetyczna też to często widzi, tą taką zależność, zbieżność, że od stycznia tam do czerwca to pękają w szwach gabinety dietetyczne. No i później jest ta przerwa, no i od września znowu jeszcze do grudnia jakieś takie małe zmiany, jeśli chodzi o nas, więc działamy, dietetycy przyjmują, znowu te gabinety są pełne zmotywowanych ludzi i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast warto będzie wziąć pod uwagę to, że wakacje to jest taki sam okres czasu, jak czy to byłby styczeń, czy to byłby luty, czy to byłby kwiecień, sierpień, lipiec i tak dalej, i tak dalej. Że moim zdaniem to się w ogóle nie powinno wiązać z tym, że to jest jakiś odcinek czasu, który jest zupełnie, zupełnie inny jak te pozostałe. Więc to jest punkt numer 1. Wakacje to nie jest żadna jakaś taka odrębna sfera odchudzania. Nasza zmiana nawyków żywieniowych ma się równać, odchudzam się, ale też i zmieniam nawyki żywieniowe. Ale ten finał tej zmiany w końcu ma nadejść, a nie całe życie zmieniam nawyki żywieniowe i końca nie widać. Nie, po prostu zmieniam nawyki żywieniowe, bo chcę je w końcu zmienić, bo chcę się lepiej czuć. Więc skoro chcę się lepiej czuć, a niejednokrotnie po jakimś kompulsywnym objadaniu się, po jakimś takim urlopie zakrapianym, gdzie tysiące kilokalorii dziennie po prostu lądowało w moich ustach, brzuchu, to był taki feedback później, że ja tego nie chcę, ja się naprawdę źle czuję psychicznie, fizycznie. Jestem ociążała, ja tego naprawdę nie chcę. Więc jeśli zmieniam nawyki żywieniowe, no to w końcu, ja wiem, że to brzmi banalnie, ale ma być tego jakiś finał. Po coś to robię, tak? Więc wakacje nie mają być żadnym odcinkiem czasu, w którym my przestajemy się odchudzać. Wakacje, wbrew pozorom, mogą być naprawdę super okresem, jeśli chodzi o redukcję masy ciała, jeśli chodzi w ogóle właśnie o tą przysłowiową, już powiem, zmianę nawyków żywieniowych i o to, że my naprawdę możemy super jeść. Zobaczcie, sezonowe owoce, sezonowe warzywa. Coraz więcej możemy dodawać dodatków do naszych śniadań. Zawsze, ale to zawsze jako przykład będę podawał też to all inclusive, ale jeśli chodzi na przykład nawet o śniadania. Pamiętam, jak byłem we Wrocławiu w hotelu i wstałem na śniadanie i nie mogłem, przecierałem po prostu oczy ze zdumienia, jak wiele osób, co mnie mega radowało, jak wiele osób sięga po warzywa i owoce do śniadania, czyli brali sobie na przykład, bo był szwedzki stół, brali sobie jakieś jajka, ktoś tam sobie wziął jakąś parówkę z indyka, ale też przede wszystkim jakieś właśnie owsianki, jakieś kanapki, ale obok były warzywa, już umyte, już obrane, już gotowe do spożycia. Więc to było ułatwienie dla nich. Oni pewnie, podejrzewam, że skoro tak chętnie sięgali po te warzywa i owoce na śniadanie, robiliby to również w domu, bo im to smakuje, lubią owoce i warzywa sezonowe. No ale wiecie, jak to jest, no w pośpiechu, a to dziecko do przedszkola, czy tam do szkoły, czy do żłobka, ja się muszę ogarnąć, żona w łazience, czy tam teraz mąż w łazience, ja się muszę ogarnąć, no nie ma za bardzo czasu, więc jemy w pośpiechu, jemy cokolwiek, albo może w pracy dopiero zaczynamy jeść, więc no w pracy też nie ma jakby perspektywy takiej, że no dobra, to biorę warzywa, obiorę je, jeszcze wcześniej umyję, pokroję i tak dalej, i tak dalej. Więc zmierzam do tego, że tam naprawdę ta gotowość powodowała, że Sięgamy chętniej po warzywa, sięgamy chętniej po owoce. I na tych przysłowiowych wakacjach all inclusive też tak może być. Leżysz na leżaczku właśnie po kilku rundach czy kilkunastu rundach na basenie, gdzie spaliłaś kilokalorie, spaliłeś kilokalorie. Może w hotelu, w którym będziesz, jest jakaś siłownia, więc po takim rozruchu porannym leżysz, masz obrane warzywa, masz obrane owoce, nawadniasz się, jesz super zdrowe, fajne, bogate w błonnik rzeczy. Czego chcieć więcej? I kiedy ja sobie tak wyobrażam ten scenariusz, właśnie palmy dookoła, leżak, basen i te owoce, warzywa, woda, to w zasadzie po co ja miałbym to zmieniać? Wiesz, chodzi mi o to, że oczywiście, że perspektywa drinków czy piw zimnych, jakichś slice'ów pizzy, czy tam, nie wiem, przekąsek słodkich, słonych, to jest coś, co może kusić i to może być atrakcyjne. No hola, hola, przecież my cały rok pracowaliśmy po to, żeby teraz odpoczywać i dawać sobie te przyjemności. Ale czy oby to są na pewno przyjemności? No być może krótkoterminowo to są przyjemności, tak? Ale długoterminowo, jeśli dostaję feedback od moich klientów, że po 3 piwach, po garści orzeszków ziemnych, po zjedzeniu kawałka ciasta, mój brzuch jest po prostu wzdęty, wielki, ja się źle czuję, mam gazy. Czy to jest przyjemność? Czy przewracanie się z boku na bok i niemożność zaśnięcia to jest przyjemność, tak? Więc wakacje, urlopy wbrew pozorom mogą być naprawdę super opcją. Drugi punkt, do którego zachęcałbym, żebyśmy nad nim się pochylili, to jest złoty środek. Złoty środek, który bym też może przedstawił jako odnogę skrajności. Także złoty środek to ma być coś, co będzie pomiędzy albo perfekcyjnie podchodzę do diety i teraz jak idę na grilla, to ja jem na przykład pieczarki grillowane, jakiś tam bukiet warzyw, do tego wszystko grillowane, oczywiście tam idealnie i tak dalej, jakieś cukinie, jakieś bakłażany i tak z jednej strony czuję dumę, bo wszyscy mnie na tym grillu chwalą, ja tutaj popijam wodę, jem warzywa, ale chwalą mnie te osoby, które tam gdzieś piją tego swojego ulubionego drinka, czy to piwko, no a ja się wkurzam, bo też bym zjadła tą przysłowiową kiełbasę, kiełbę. Też bym zjadł tę karkówkę, też bym się napił piwka, ale nie mogę, no bo ma być perfekcyjnie, ma być dobrze, bo ja się odchudzam. I z drugiej strony, jak są wakacje, jak jest urlop, no to już też pal licho i nie trzymam się diety, bo mi się to nie opłaca, bo ciągle będą jakieś pokusy, ciągle będą jakieś propozycje grilla, więc już naprawdę rzucam w kąt tą moją dietę i jem byle jak, jem bez sensu i na każdym grillu 5, 6 piw, z 5 kiełbas, z 2 buły do tego, super. Widzicie, tu jest skrajność i tu jest skrajność. A ja mam poczucie, zresztą ja się tego ciągle uczę, ja też zmieniam te nawyki żywieniowe <clears throat> i to jest taka piękna podróż, bo ja też widzę, jak ogromny progres poczyniłem, jeśli chodzi na przykład o wybory konsumenckie, ale w kontekście alkoholu, że coraz bardziej, coraz częściej zdarza mi się rezygnować w ogóle z piwa klasycznego, na przykład do grilla w upalne lato. Coraz częściej to robię, bo z jednej strony zmieniły mi się kubki smakowe, bo naprawdę rzadko piję alkohol. Kiedyś jako student, uwierzcie mi, że to była totalna skrajność. Nie ma się czym chwalić. Natomiast dzisiaj, idąc na grilla, idę na przykład z czteropakiem piwa zero. To nie jest żadna reklama, natomiast ja zawsze, zawsze będę powtarzał, że Kozel 0%, taki niebiesko-kremowy, niebiesko-żółty, znajdziecie go już praktycznie teraz w każdych dyskontach. Ostatnio nie było go w Biedronce, dzisiaj już wiem, że jest. To jest najlepsze piwo, jakie mogło się stworzyć. To jest najlepsze piwo. Ostatnio miałem takie porównanie, że właśnie piłem Kozla Zero, później wziąłem łyka od kumpla piwa zwykłego. Dosłownie tam było, uwierzcie mi, kilka marek tych piw. I żadne piwo alkoholowe nie smakowało mi jak to 0%. Idę tam z taką myślą, że mam moje ulubione, zimne, orzeźwiające mnie piwo. Samokontrola na wysokim poziomie, więc po alkoholu prawdopodobnie tego by nie było. Po alkoholu moja samokontrola byłaby równa zeru. Ja bym jadł po prostu wszystko. Więc samokontrola na wysokim poziomie. Puste kilokalorie. Zobaczcie, czteropak piwa. Jedno piwo około 300 kilokalorii. Nie trudno się domyśleć, że cały czteropak 1200. Do tego dwie kiełbasy, dwie kromki chleba. No mamy już naprawdę sporą ilość kilokalorii. Piwo 0% ma około 100 kilokalorii. No to czteropak 400. Zobaczcie, jaka różnica już w samych kilokaloriach. Więc mamy samokontrolę, mamy uszczuplenie kilokalorii i mamy przede wszystkim tę fajną głowę, taką lekką głowę rano, bez żadnego kaca, bez żadnego wzdętego brzucha od tego piwska. Ale to jest złoty środek, bo nie muszę rezygnować ze spotkań towarzyskich. Jakbym miał ochotę, to bym się napił tego klasycznego piwa. Ale ja po prostu świadomie to wybieram, bo po prostu takie mi smakuje. Więc wstaję sobie rano, nie mam żadnego kaca, jestem rześki, mogę sobie pójść na basen, czy mogę pójść na siłownię, mogę zjeść śniadanie, jakie chcę.
Nie mam bólu głowy, jestem dyspozycyjny dla swojego dziecka i to jest dla mnie też super sprawa. Ale nie rezygnuję z grilla. I jadę na tego grilla, czasami jest tak, że moja żona na przykład napije się drinka jednego, albo w ogóle ona też nie pije. I po prostu sobie siedzimy z towarzystwem, gdzie wszędzie, wszędzie próbuję wszystkich przekonywać, ale to nie jest, wiecie, takie też, no takie nad wyraz, że teraz mam wszystkich oświecać i proponować im, żeby nie pili tego piwa na przykład, czy alkoholu, no bo nie będę robił z siebie świętoszka. Poza tym każdy ma prawo robić to, co chce i ja bynajmniej nie zamierzam być żadnym psychodietetykiem, psychologiem czy dietetykiem, tym bardziej na grillu, dla swoich znajomych. Więc złoty środek. Zero skrajności. Jadę na tego grilla, piję sobie czteropak zwykłego zero kozla, zwykłego zero, no nie, to oksymoron. Dobra, więc piję czteropak kozla 0%, bo zwykły ma procenty w moim słowniku. Jem to, na co mam ochotę. Mam ochotę na pierś kurczaka, okej, biorę ją. Ale też i te większe takie pieczarki, które są na przykład dostępne w Lidlu, one są na przykład z parmezanem, czy my tak to przygotowujemy, czy jakąś może kiełbasę, nie ma problemu. Zjem to, bo to jest raz na jakiś czas. Jeśli mam ochotę, to to po prostu zrobię. Ale do tego jakieś warzywa. Coraz więcej widzę wśród moich znajomych, ale i nie tylko, że jest coraz więcej tendencji do tego, żeby przygotowywać również warzywa, nie tylko na grilla, ale po prostu jakieś fajne sałatki, jakieś tam ogórki po szwedzku, jakieś mizerie, jakieś pomidorki z cebulką, cokolwiek. Ale zawsze te warzywa też są. Ja jestem fanem na przykład ogórków kiszonych czy małosolnych, również jako tego dodatku. Więc to jest drugi punkt. Bez skrajności. Trzecia sprawa, do której bym namawiał, jakikolwiek to będzie urlop, nawet jeśli ja miałbym potraktować wakacje jako te odcinki czasu, w których na przykład moja córka namawia mnie na pójście na lody. To słuchajcie, znów, z jednej strony widzę po tych lodach, i to jest numer 3 punkt, widzę po tych lodach, że a w zasadzie po ludziach, którzy kupują te lody, że coraz więcej osób decyduje się na to, żeby na przykład kupować lody, ale w kubeczkach, tak? Czyli nie biorą w waflu duńskim, tylko na przykład biorą ulubione smaki, dwie gałki, ale na przykład w kubku. I to jest też spoko. Ale jeśli na przykład macie ochotę zjeść zwykłego loda, to nie katujmy się tym. Nie katujmy się tym, bo to jest raz na jakiś czas, cały rok na to czekaliśmy. Ale z drugiej strony to, do czego bym zachęcał, to jest uważność. Uważność po prostu dosłownie w każdych tych punktach, o których będziemy sobie mówić. Uważność. Czy to jest spoko lód? Jak mi smakuje? Jaka jest jego tekstura, konsystencja? Jaki jest jego zapach może? Jaka jest kruchość tego wafelka? Czy jestem w stanie jeść tego loda Z uważnością, czyli nie scrollować media społecznościowe, no tym bardziej jak jesteś dzieckiem, no to nie rób czegoś takiego, mam nadzieję, że tego nie robisz, czyli jemy te lody, rozmawiamy, śmiejemy się, to jest super, ale uważność pod każdym kątem, czy to będą lody, czy to będą, nie wiem, jakieś słodkie przekąski, czy słone przekąski typu pizza, ale zawsze, zawsze będę starał się wszystkich namawiać do tego, żeby trochę tak skupili się na tym, co ja w zasadzie robię, czy mi to smakuje, czy jestem w stanie te sygnały, które płyną z mojego ciała, bo nie tylko chodzi o kwestię leptyny czy greliny, ale jeśli chodzi o kwestię trawienia, o tym sobie kiedyś też nagramy odcinek, no to tam jest mnóstwo procesów, które będą odpowiadać za to, że odczuwamy sytość lub głód. Nawet coś takiego jak obkurczanie się tego żołądka, czy rozciąganie. To będą też sygnały, które będą wysyłane do podwzgórza i to będzie też jakby taki feedback, tak, że ok, już jest czas na to, żeby właśnie zakończyć. Jeśli to zrobisz, super. Jeśli jesteś w stanie, w momencie, kiedy czujesz tę przyjemną jeszcze, kiedy odczuwasz tę przyjemną informację zwrotną ze strony organizmu, że tak, już możesz skończyć, to cała sztuka polega na tym, żeby właśnie skończyć. Jeśli jesteś to w stanie zrobić, cudownie. A jeśli jesz pomimo, to znaczy, że coś może tutaj jest do poprawy. To znaczy, co w takim razie kryje się za tym, że pomimo tego przyjemnego jeszcze uczucia sytości, ty brniesz w to dalej, przekształcając to w nieprzyjemne uczucie sytości. No bo jeśli ktoś chce mi powiedzieć, że przyjemne jest to, że nie mogę wstać ze stołu na świętach Bożego Narodzenia i na przykład nie śpię północy, a jeszcze dodatkowo jest zgaga, refluks, jakieś problemy gastryczne, no to coś jest chyba nie tak. To już nie jest przyjemne długoterminowo. Krótkoterminowo może dla kogoś tak. Natomiast jeśli jesteś w stanie odebrać te sygnały, odstawić tego loda. Ja ostatnio, słuchajcie, no, zdarzyło się to chyba pierwszy raz w moim życiu, ale zjadłem swojego loda. Moja córeczka stwierdziła, i to jest cudowne w dzieciach, że jak one po prostu nie chcą, to tego nie jedzą, tak? I to jest super. Stwierdziła, że ten lód jest za słodki, więc go nie chce. I jeszcze moja stara wersja stwierdziłaby, Boże, dopcham tego loda, bo szkoda. Więc to już są jakieś błędy poznawcze, są jakieś mechanizmy moje, że muszę zjeść, bo gdzieś tam daleko nie mają dzieciaki co jeść i tak dalej. To są, przepraszam, ale bzdury. Ja rozumiem to, że nie mają czego jeść gdzieś tam dzieciaki, to jest mega przykre. Ale są zbiórki i jest ta świadomość. Natomiast ja nie kumam, po co, już teraz tego nie kumam, po co ja mam na siłę w siebie wpychać. Bo przekonania w stylu, bo kiedyś nie było co jeść, jak była wojna i tak dalej, ja też to rozumiem, rozumiem tego kontekst, ale to nie oznacza, że mam na siłę w siebie wpychać. Więc albo wyrzucam do kosza albo wyrzucam to w siebie, traktując swój brzuch, swoje ciało jako śmietnik. Więc wybieram kosz. I to mi się ostatnio wydarzyło po raz pierwszy w życiu, że świadomie uznałem, że ja już nie potrzebuję jeść tego loda. Ja już wyłączam te wszystkie mechanizmy pod tytułem musisz zjeść, bo kiedyś nie było, szanuj to jedzenie, nie mają co jeść i tak dalej, i tak dalej. Nie. Czuję sytość, nie będę wpychał na siłę kolejnej porcji lodów, wyrzucam. Moim zdaniem jest to sztuka, żeby tak zrobić i trochę tak się mentalnie pogłaszczę, zbiję sobie piąteczkę, że byłem w stanie to zrobić, ale coraz więcej osób, z którymi współpracuję, jest już na tym etapie. Są w stanie również to robić, co jest cudowne. Wreszcie szanujemy swoje ciało. Także zachęcam Was do tego, żeby uważnie jeść, to znaczy wyłączać telefony, nie mówię całkowicie wyłączać, wyłączać dźwięki albo na przykład te powiadomienia, albo po prostu rzeczywiście odwrócić ten telefon, po prostu zjeść w spokoju, wyłączyć telefon, wyłączyć telewizor, nie oglądać niczego na laptopie, co by Waszą uwagę zwracało, tak? Co by Waszą uwagę odciągało. Nie róbmy tego. Przyjrzyjmy się nam, przyjrzyjmy się temu, co my jemy. Jeśli jemy coś zdrowego, to tym bardziej, jak cudownie jest jeść coś fajnego, coś bogatego w witaminy, w makroskładniki, mikroskładniki, w cenne dla nas minerały. Świetna sprawa. Polecam każdemu z Was. Kolejna sprawa, do której chciałbym Was namówić, to jest punkt numer 4. To jest coś, co mam wrażenie, że jest luksusem, który mamy na wyciągnięcie ręki, a z którego nie czerpiemy albo który sobie odbieramy. Coraz więcej osób łapie się na tym, ja też próbuję to przekazywać moim klientom, że my siedzimy, my non-stop siedzimy. Ja, słuchajcie, zacząłem prowadzić moje konsultacje, moje sesje psychologiczne 1 na 1 na stojąco. I mam o tyle komfort, że no, pracuję online na ten moment, więc statyw, telefon i po prostu stoję przed statywem po to, żeby odciążyć nie tylko kręgosłup, bo zapominamy o nogach, o miednicy, o szerokiej gamie części ciała, które cierpią, nawet szyja, bo jak siedzę, to tak, prawda, więc zapominamy o całej gamie różnych części naszego ciała, która cierpi za każdym razem, jak siedzimy, a siedzimy non-stop. Od dziecka w szkole po kilka godzin, wracamy do domu, siedzimy, odrabiamy lekcje. Samochodem wracamy czy autobusem też siedzimy. W łazience, telefon w rękę, no i co, scrollujemy sobie media społecznościowe, znowu siedzimy, oglądamy telewizję, siedzimy. Jest non-stop siedzenie, więc musimy o tym mówić coraz głośniej. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ten luksus, o którym na początku tego czwartego punktu powiedziałem, jest również na wyciągnięcie ręki. Ciepło, długie słoneczne dni to również dni, które można wykorzystać do ruchu. Niekoniecznie musi być to siłownia. Nie wszyscy muszą lubić siłownię, ale może być to na przykład spacer. Z tym filmem na słuchawkach, z podcastem na słuchawkach.
Rozmawiając z kimś, albo znowu uważność. Uważność na swoje myśli, na swoje emocje. Coś pięknego. Rolki, rower, basen, spacery. Czego chcieć więcej? To właśnie lato. To właśnie lato, które jest przepięknym okresem, który można wykorzystać wbrew pozorom, nie jako odcinek czasu, element czasu, który jest wymierzony w nas i w nasze odchudzanie, ale wręcz przeciwnie, jako coś fantastycznego, co wręcz będzie współpartnerem naszej zmiany. No bo w zimę krótkie dni, często depresyjne, często takie przykre. Nie bez kozery tak jest, że nawet psychiatrzy, kiedy odstawiają leki, albo na przykład ograniczają ilość tych leków, na przykład takich jak SSRI, no to nie robią tego na jesień, robią to właśnie teraz. Dlaczego? No, z różnych względów, tak? Słońce, więc produkcja witaminy D, choć to też jest temat, o który warto będzie któregoś razu pogadać. Natomiast również dłuższe, słoneczne dni, więc i większa ekspozycja nie tylko na słońce, ale też i na znajomych, na siebie, na ruch. Coś pięknego. Moi drodzy, to są takie 4 punkty, które no, trochę się przedłużyły nam. Natomiast potraktuj to jako mini poradnik dotyczący wakacji. Dotyczący tego, że wakacje to cudowny okres przez te 365 dni patrząc i że naprawdę można wbrew pozorom te elementy, o których sobie powiedzieliśmy, wykorzystać nie przeciwko sobie, a wręcz przeciwnie. Dzięki nim możemy zmienić, już nie chcę mówić zmieniać, ale zmienić nawyki żywieniowe. Nauczyć się tego, że ta świeżość tych warzyw, owoców, że ten ruch, że te skrajności, które mają zniknąć, czyli ten złoty środek, że ta uważność to jest coś na wagę złota. Nie bójmy się wakacji. Nie bójmy się. Nie odchudzajmy się do wakacji albo od wakacji. Po prostu zmieńmy pomimo pory roku wreszcie te nasze nawyki żywieniowe. Spójrzmy na to nieco inaczej, a nie od wakacji do wakacji. Wakacje, rozpusta. Po co ta rozpusta? Przecież ona wbrew pozorom jest wymierzona właśnie w nas, ta rozpusta. To jest takie autoagresywne zachowanie, jak każdy zresztą kompulsywny napad.
Tylko wiecie, my mówimy o kompulsywnych napadach i od razu mam takie wyobrażenie, że kompulsywny napad to jest taka właśnie niekontrolowana ilość jedzenia, która może skończyć się wymiotami i tak dalej, i tak dalej, gdzieś tam w samotności, w ukryciu, ciemne pomieszczenie, nikt nie słyszy. Ale przecież nawet te święta, czy jakieś wesela, to są też takie mini kompulsywne napady. No przecież nagle idziemy w towarzystwie wilczego apetytu na święta, nie myśląc o tym, że jest to spotkanie z rodziną, że będziemy sobie rozmawiać z najbliższymi, których nie widzieliśmy na przykład, nie wiem, pół roku, bo wszyscy w rozjazdach, tylko siadamy i jemy jako tradycja numer 1 tych świąt. Z taką refleksją Was pozostawiam na dzisiaj. Wszystkiego dobrego życzę. No i cóż, do zobaczenia już niebawem. Trzymam kciuki za każdego z Was. Pozdrawiam serdecznie. Hej!